Tam obie gwiazdeczki.
Mhm.
Piżamka. No dawaj.
Jest w tym tym. Yy, w, jak się łóżko składa, w dziurę wpadł.
Hmm. No to musisz się zamachnąć, mały.
Tu będziesz miał ciężko.
Patrz, próbuj. Ale rączka gdzie? O, tu rączka, dobrze. Nóżka, o prawie.
Mówię, bo jest w tej...
<laughs> Aż pięść gryzie. Czy przesunę?
Bo jest w tej dziurze. Albo w jedną, albo w drugą go przesuń. O, tutaj da radę. Tam się, o, wpadł tyłkiem w to i...
Tak, tak.
O, widzisz? Od razu lepiej. Już widzę, że lepiej.
<laughs>
Oj, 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 kawalerze, kawalerze, piękna dupka taka. Tak. Taki cudowny. O, tak zrobię wam. Tak wam zrobię, rodzice. Tak wam zrobię.
No, no, no. Och, prawie.
Ojejku.
Ta rączka tam powinna się wyprostować.
Już tyle razy się obracałeś dzisiaj, tak? O. O, <laughs> nawet nie wiesz, że to złapał, wiesz.
Tak.
To nie do jedzenia jest.
<laughs>
Niesmaczne, co? Jak się ten skrzywił.
Tak.
Niesmaczne to? O, o, jaki szybki ruch zrobił.
Mhm.
O, się zaśmiał, to śmieszne było w sumie, tak? O Jezu, jak się moje fałdy napinają, aż białe się robi.
Ach, już nie ma siły mieć. Daj. No dawaj. Siły nie masz, co?
Już tyle obrotów wyrobił. Tak myśli, jakby to zrobić, żeby się obrócić.
Tak.
Musimy popracować strategię. O!
Ach, ta rączka do, tutaj do środka musi iść, nie tam.
Musi iść do przodu rączka, kochany.
Kciuk w buzi.
Nam, nam.
Nie, kciuczka do buzi nie bierz, bo potem ciężko się odzwyczaić podobno.
Nam, nam, nam.
No już.
Dasz radę. Dasz radę. Wiadomo, że dasz radę. O, widzisz?
Brawo! Jaki to mądruś, kochany dupinka.
Mądrala taka jest, o, z wielka nasza głowa. Dzień dobry.